Cześć, dzień dobry, witam. Tak jak wspomniałam, dziś sobie porozmawiamy o tym, jak wygląda to nasze dodatkowe takie mieszkanie w domu dziecka. I dziś opowiem, jak to było, że trafiłam tam już drugi raz, więc zapraszam serdecznie. Więc tak, jak wspomniałam, jest to mieszkanie przeznaczone dla osób dorosłych lub prawie pełnoletnich kiedyś. Więc zacznijmy może od początku. Jak byłam tam pierwszy raz, byłam chyba już pełnoletnia. Pamiętam, że to były wakacje, kiedy pracowałam i znajdowałam się tam z kilkoma innymi wychowankami z domu dziecka. W tamtej chwili była tam też taka osoba, która kontrolowała to wszystko, można tak powiedzieć, czyli mieszkała również z nami, ale jakby nie decydowała o tym, kiedy wychodzimy, gdzie wychodzimy, jak i co, gdzie tutaj jak wychowawcom się mówi, że wychodzisz, tylko po prostu wychodziłeś sobie. Jej głównym zadaniem było to, żeby utrzymać porządek i pilnować w nocy, na czas tej nocy, żeby tam nikogo nie sprowadzać, nie robić imprez, bo nie wiadomo jak to jest, nie każdy przestrzega tego regulaminu. I ta osoba wtedy tam była. Tak jak zobaczycie za chwilę mój pierwszy pokój, ja tam mieszkałam chyba z 2 czy 3 tygodnie i co? No i tam gotujemy sobie sami przede wszystkim. Wszystko robimy sami, pranie, sprzątanie, więc tak naprawdę to jest dorosłe życie. Budżet, o którym kiedyś wspominałam na jedzenie, to 7 zł, pamiętam bodajże, tak, 7 zł to chyba było. To właśnie ten budżet odnosił się do tego. Okazuje się, że kiedy jesteśmy w placówce, ten budżet jest większy. Nie wiem dlaczego, kiedy mieszkasz sam i sam się utrzymujesz jakby, to wtedy dostajesz mniejsze pieniądze od domu dziecka na to utrzymanie. Jakby dlaczego? <laughs> Tym bardziej, że chyba gromadę dzieci łatwiej utrzymać, lepiej jest kupić coś dla... Łatwiej jest podzielić jakiś produkt na wiele osób i to jest mniejszy koszt niż na jedną osobę. No ale tak było ustalone, 7 zł. Trafiłam, wypakowałam się. Były podzielone wtedy dyżury, kto jak sprząta, że dany tydzień jedna osoba. I tak spędzaliśmy sobie tam czas. Gdy teraz trafiłam, byłam sama, czyli już nie było tej osoby, która tam mieszkała na stałe i już nie mieszka ta osoba. Czyli wychowankowie, kiedy tam trafiają na okres wakacji, czy w różnych jakichś takich dziwnych okolicznościach, kiedy domki są zamknięte, po prostu ta osoba przebywa cały dzień i całą noc sama. Ze względu na to, że to jest osoba pełnoletnia i raczej trafiają tam osoby zaufane, czyli to nie będzie osoba, która jakoś może właśnie imprezę zorganizować, czy jakieś spotkania W nocy zapraszać znajomych, spraszać i żeby tam było pełno ludzi. Więc jakby uważam, że to jest słuszne rozwiązanie. Jesteś sam, wszystko kontrolujesz, sprzątasz na bieżąco, dzielisz się zadaniami. No i ja właśnie odbywam sobie tam kwarantannę. Plusy takiego mieszkania jest to, że właśnie możemy odizolować osobę w czasach tych, które teraz panują. Czyli możemy sobie umieścić tam osoby. Wiem, że jak wracaliśmy z wniosku, pamiętam, że wtedy, kiedy ten pierwszy okres był, czyli od marca tam bodajże do czerwca, ja w lipcu dopiero trafiłam do domu dziecka, z tego co pamiętam po tym okresie, musiałam również odbyć kwarantannę właśnie w tym mieszkaniu. I inne osoby, które wróciły z wniosku, chciały wrócić ponownie do domu dziecka, musiały odbyć tam kwarantannę. Dlatego zobaczycie, że w mieszkaniu znajdują się wszystkie zasady dotyczące COVID-u, jak się zachowywać, czego przestrzegać, aby nie narażać się na zarażenie. No i to jest pierwszy plus. Drugi plus, czyli właśnie na okres wakacji możemy tam umieścić wychowanków, którzy właśnie podejmują pracę i nie martwimy się tym, że nie mamy gdzie ich włożyć do innego domku, bo na przykład na danym domku są połączone już dwa domki i nie ma więcej miejsc, tylko możemy te starsze osoby przetransportować tam. Plus kolejny jest taki, że ewentualnie gdyby się coś wydarzyło na danym domku, zawsze można pójść do tego mieszkania z dzieciakami i tam ewentualnie mieszkać ten okres. To mieszkanie, z tego co wiem, to było odziedziczone. Kobieta je zapisała po prostu. Nie wiem, czy na dom dziecka, nie akurat chyba na dom dziecka, tylko na stowarzyszenie, które tutaj przy domu dziecka jest. To jest stowarzyszenie Zarębiacy? Bodajże? Jejku, nie wiem, ale tak mi się kojarzy. Ale nie wiem, czy to jest do końca pewne. To tak słyszałam gdzieś tam pół na pół, więc jakby tego się nie dowiadywałam u źródła, tylko gdzieś tam słyszałam, że to w taki sposób zostało nam otrzymane. No i co? I myślę, że nie będę przedłużać. Tutaj już Wam troszeczkę wspomniałam. Wspominałam też w poprzednim filmie. A teraz czas na wizytę u mnie i zobaczenia, jak prezentuje się mieszkanie. Filmik tamten nagrywałam, jak byłam tam, teraz widzicie, że już jestem u siebie. Po prostu nie zdążyłam nagrać tego wstępu tutaj, o którym mówię, ale jakby ważne, że pokażę wszystko krok po kroku, po kolei, co się znajduje w mieszkaniu, gdzie, jakie jest rozłożenie pokoi, jaki mamy sprzęt, więc zapraszam serdecznie do oglądania.
Dzień dobry, witam w moim nowym domu na czas wakacji i kwarantanny, tak jak sami wiecie. Tutaj jest wejście i nasz korytarz. Ja nawet jestem <laughs> w stroju sportowym, witam. Lustro, najpotrzebniejsze rzeczy typu płyn odkażający, maseczki i rękawiczki. I tak wygląda tutaj nasz przedsionek. Z tej strony znajduje się szafa, a na niej oczywiście wszystkie regulaminy dotyczące COVID-u, zalecenia, numery ważne i postępowania w przypadku, gdy osoba ma i przeciwko koronawirusowi. Tu jest wielka szafa, w której się nic nie znajduje i odkurzacz. Od razu powiem, że w większości meblów raczej się nic nie znajduje, po prostu dlatego, że tutaj nikt nie mieszka. I tak wygląda nasze wejście. Po lewej stronie od wejścia znajduje się pierwszy pokój. I tutaj mamy biureczko, suszarkę, na której suszy się akurat aktualnie firanka, kanapę, która jest rozkładana, więc służy jako łóżko, pościel niezbędną, oczywiście, która tutaj gdzieś jest zawsze na wierzchu, dlatego że jak ktoś przychodzi nowy, to sobie ubiera własną poszewkę. I dalej mamy szafę i komodę. Taki malutki pokój. I w sumie tyle się tutaj znajduje. Dalej mamy po lewej stronie kuchnię i wejście do niej. Od razu z brzegu mamy pralkę, dlatego że po prostu w łazience jest dość mało miejsca i pralka znajduje się w kuchni. Dalej mamy jakieś moje produkty typu ziemniaki, umywalkę, tutaj szafeczkę pod nią, reszta szafek, kuchenka i piekarnik niezbędne <laughs> w gotowaniu, mikrofale, tutaj jakieś też moje produkty, które mam tutaj podczas kwarantanny i czajnik. Tutaj akurat nie ma czajnika takiego zwykłego na kuchenkę, tylko jest czajnik elektryczny. Półeczki oczywiście wszędzie i na dole również. Na wprost mamy okno. Ze względu na to, że to jest parter, nigdy raczej tu nie jest nic odsłonione, bo po prostu wszystko widać na ulicę. Tutaj bezpośrednio na osiedle i każdy, kto by wchodził do klatki, bo to jest mieszkanie obok klatki, wszystko by widział i byłaby tragedia. Znaczy tragedia, no po prostu niekomfortowo człowiek się czuje, dlatego wszystko, jak widzicie, jest pozasłaniane. Tutaj znajduje się stół i pod nim krzesła.
Goła tablica, chlebaczek, jakieś długopisy, zegar niedziałający. <laughs> I oczywiście już tutaj za drzwiami ukrywa się nam lodówka. Tutaj jest ta znana kartka, którą dodałam na Instagramie, ponieważ bardzo mocno się zgadzam z tym, co tutaj powiedziała matka Teresa z Kalkuty. I kilka tam innych takich dodatkowych cytatów motywujących do życia, magnesików. Wnętrze lodówki nie będę pokazywać, no bo tak naprawdę po co? <laughs> I to się kończy nasza kuchnia tutaj. Trochę sprzętu jest, ale tak naprawdę ograniczona ilość ze względu na to, że tutaj niewiele osób przebywa, więc tak naprawdę niewiele tutaj tego jest, bo na co dzień nikt tu nie żyje. Mamy jakieś talerze, tartkę, kubki, to jakieś takie podstawowe rzeczy to mogę pokazać. Dalej idąc na wprost od kuchni mamy łazienkę, w której znajduje się piękny morski kibelek, <laughs> umywalka, szafeczka podręczna, znaczy taka półeczka podręczna i <laughs> ja się znajduję. Półka też jest również u góry nad kibelkiem i znajduje się przepis, zasada mycia rąk. Oczywiście ze względu na COVID to tutaj się znajduje, zazwyczaj tego nie ma, tak samo jak obostrzeń tych, które znajdują się, czy zasad, które znajdują się w przedpokoju. Mamy prysznic, piękny, przestronny, dosyć duży. No i tam moje jakieś rzeczy do kąpieli. Deskę, chociaż ona mogłaby być w sumie w szafie, ale tak została pozostawiona, więc no stoi. Jakieś miski, szafeczkę taką na podręczne jakieś rzeczy. Tutaj widzę, że chłopcy pozostawiali jakieś żele, pasty, papier toaletowy, czy jakieś produkty tutaj do mycia mieszkania, sprzątania mieszkania znajdują się tutaj łącznie z jakimiś tam ściereczkami. Możemy też wysuszyć sobie pranie, które zrobiliśmy w pralce w kuchni i wywiesić na kaloryferku. No i tyle w sumie z łazienki. Idąc dalej, mamy pokój. I ten już pokój jest o wiele większy. Tutaj akurat dzisiaj i na okres kwarantanny przebywam ja. Wybrałam ten pokój ze względu na to, że po pierwsze jest mega duży. Tutaj nie ma zasłoniętych żaluzji, ale tylko dlatego, żebyście mogli to wszystko pięknie zobaczyć, żeby tutaj było dosyć jasno. Znajduje się w nim łóżko. Tutaj znajduje się kanapa. Prawdopodobnie ona się otwiera, ale ja nigdy jej nie otwierałam, więc no, nie wiem, jak ona wygląda wewnątrz. Mamy stół z jakimiś moimi bibelotami, laptopem, bo akurat słucham muzyki i sobie tańczyłam i trochę sprzątałam. Tutaj okno wielkie, balkon, na który możemy wyjść, więc to jest mega spoko, że wyjście na balkon. Potężną szafę, która również jest pusta.
Dalej mamy, co ważne, o tym nie wspomniałam w poprzednim pokoju. W pierwszym pokoju, do którego wchodziliśmy, był także komputer. I tutaj również się znajduje magnetofon na dole i przede wszystkim telewizor. To jest jedyny telewizor, który tutaj jest w tym całym mieszkaniu. I te dwa komputery to też jest jedyne, co znajduje się tutaj na górze. Przejdziemy zaraz na dół i tam niestety już tych sprzętów nie będzie. Więc tak, znajduje się oczywiście komoda, telewizor i tutaj biureczko. Krzesło tam przestawiłam, bo mi było wygodniej, bo jak ćwiczę, to po prostu mam więcej miejsca. I tak się prezentuje największy pokój ze wszystkich w całym mieszkaniu. Duży, przestronny, fajnie, więc jest gdzie właśnie tańczyć, <laughs> ćwiczyć i fajnie, no. Taki salon można by powiedzieć w domu, a teraz mój pokój prywatny. Dalej mamy schody na dół. Tutaj zerkniemy sobie z boku, jak one wyglądają. O, takie o, strome dosyć. Więc idziemy sobie na dół. Ja w moich klapeczkach. <laughs> I co? I tutaj będą znajdować się dwa pokoje. Proszę bardzo, od razu na wejściu mamy dwa pokoje. Jeden mamy na prawo. I proszę, tutaj mamy łóżka już piętrowe. Tutaj pościel jest zasłana, chyba ktoś spał albo zostało przygotowane dla kogoś, niestety tego nie wiem. Ale tak jest, może zapalę światło, żeby było jaśniej. Proszę bardzo, tutaj dwa łóżka mamy. Biurko z lampką, jakąś mini szafkę i szafy dwie. Proszę bardzo, i szafeczka tutaj malutka taka. I to jest pokój jeden z na dole. W tym pokoju, jak Wam już wspominałam, kiedy mieszkałam tutaj, na początku mieszkała dziewczyna, która opiekowała się nami i ona właśnie mieszkała w tym pokoju. Zapewne on wyglądał trochę inaczej, bo na początku tutaj nie było w ogóle łóżek piętrowych, dopiero z czasem one się pojawiły, więc to jest taki nowy wystrój, a nie ten, który ja za pierwszym razem widziałam. Kierujemy się do kolejnego pokoju. Tutaj mamy też, o, zapalę światło, też wielką szafę na wejściu, później kolejną. W ogóle mega mi się podobają te takie drewniane meble. One są u nas od niedawna, jak mówiłam, to niedawno u nas można było zakupić te meble i tak naprawdę praktycznie cały dom dziecka, cały, no na przykład mój domek i tutaj posiada nowe meble, więc mega spoko, bo tamte były mega zniszczone. Tutaj ponownie mamy łóżko piętrowe.
I stolik z dwoma krzesełkami, wodą, okienko zakryte, bo tutaj to jest praktycznie podziemie, tu parapet sięga ziemi, <laughs> tak może praktycznie, więc nie ma co oglądać i też raczej wszyscy widzą, jak idą chodnikiem. I to jest pokój, w którym mieszkałam ja za pierwszym razem. Miał wielkie biurko, gdy ja tutaj byłam, jedno łóżko i w sumie tyle, i tą szafę. I to było tyle. Pamiętam, że szafa, tu było duże, takie duże, duże aż dotąd biurko. Pod oknem było ustawione łóżko. I to było wszystko, co znajdowało się w tym pokoju. Teraz została, tak jak widzicie, dołożona szafa, łóżko piętrowe. Myślę, że to jest bardziej też praktyczne, bo jeśli przychodziło, jak w każdym pokoju było tylko jedno łóżko, nie dawało to tak dużo miejsca i pola do popisu, żeby umieścić tutaj te dzieci na czas wakacji, znaczy dzieci już osoby pełnoletnie. A w tej chwili dzięki temu, że mamy tu już 4 miejsca, no to jest o wiele tego więcej. I w sumie tak wygląda całe mieszkanie. Tyle, co Wam mogłam pokazać, to wszystko. Tak się prezentuje. Dajcie znać, jak Wam się podobało. I dziękuję za dziś. Tule do serduszka. Dziękuję, że jesteście ze mną. I buziaczki. Pa, pa.